Idź.
Mirek!
Idź przodem. Idź, partycja przodem, masz zawsze do mnie pretensje. Będziesz mieć pretensje, bo zawsze masz pretensje. Jak ja idę przodem, to masz pretensje, że cię przodem nie puszczam. Jak ty idziesz przodem, to masz pretensje, że cię puszczam przodem, żebyś w gówno wdepnęła. No to... A wdepniesz na pewno, to są scyzory. Słuchaj.
Mirek!
Co?
Gdybyś ty słuchał mnie, tak jak tego GPS-a, to my byśmy się nie zgubili.
To co? Ja miałem GPS-a słuchać, jak jechałem na nasz ślub. Całą drogę mówił, zawróć, zawróć, zawróć.
Co?
Ja myślałem, że on się zepsuł, a on mi dobrze życzył, ty.
Gdybyś ty słuchał mnie, tak jak tego GPS-a, to ty byś bysiał.
No. Co?
Bysiałbyś, no. To jest takie słowo, bysiałbyś.
Mówiłem, nie chlej przed Kielcami.
Nie da się inaczej. To ty byś był dzisiaj pięknym, wysportowanym i trzeźwym mężczyzną.
O. A tak bysiam szczęśliwy. No prawie.
To
Chciałaś bysia, masz bysia.
nie bysiaj mi tu.
No.
Skoro jesteś taki mądry, to proszę bardzo, gdzie jesteśmy?
No nie wiem, ostatnio co pamiętam, to jechaliśmy nad morze samochodem, tak? Na wczasy.
Na wczasy, nad morze, tak?
Tak.
Hotel mamy w Bydgoszczy.
No bo Mirunia ma łeb do interesów, ty. Ja nie jestem głupi, po prostu im dalej od plaży, tym są tańsze kwatery. To trzeba mieć tu.
Mirunia! To czemu w Zakopanem nie zarezerwowałeś?
Jesteś głupia, przecież im bliżej gór, tym jest drożej. Pojedziemy do Zakopca, znaczy w góry, będziemy spali w Kielcach. To...
Co my będziemy w Kielcach robić?
Nie wiem, poznasz jakiegoś bysia może, nie wiem.
Dobra, ty mi lepiej powiedz, gdzie jest Bartek i Basia.
Nie wiem, no oni spali z tyłu w samochodzie, ja spałem z przodu, ty nie masz prawa jazdy.
No. No.
Ja się pytam, kto prowadził, jak ja odpoczywałem.
Ja się pytam, gdzie my jesteśmy?
O nie wiem, no śmierdzi siarką, smoła, brud, strasznie wszędzie. Albo jesteśmy w piekle, albo w mieszkaniu twojej matki. <laughs> Nie, przepraszam, tu jest czyściej. Kuźwa.
Witamy w piekle!
Jest.
A, co, tak?
Jezus Maria.
Tak, proszę państwa, mieliście wypadek, nie żyjecie, nie da się tym nic zrobić, tak, jestem prawdziwym diabłem, bla, bla, bla. Mam rogi, ale to nie żona mi przyprawiła, ha, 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 ha. Witamy w piekle. A, jeszcze przywitanie firmowe.
O Jezu. Pan tak nie robi, ona to lubi. <laughs> Ale tylko od bysia jakiegoś.
Bo dłużej. Dosyć tego. No ciul z tym, że nie żyjemy, ale proszę pana diabła, no przecież my jesteśmy dobrymi ludźmi, no jak my w piekle, no.
Właśnie. Ja jestem dobry jak chleb, może pan polizać, proszę bardzo. Gdzie?
Dobrymi ludźmi.
Ta.
Każdy tak mówi. Byście słyszeli, jak się Hitler tłumaczył.
O.
Ja tylko wydawałem rozkazy!
O, świetnie mówił po polsku, wie pan?
A przepraszam bardzo, ale co my niby takiego złego zrobiliśmy, że my w piekle wylądowaliśmy?
No właśnie, co my takiego złego?
Proszę bardzo, ja to mam wszystko napisane.
No.
Pani jest fałszywą żołżą.
Pa, wszystko o tobie wie, zobacz. W jednym zdaniu podsumował 30 lat twojego życia. Co tam jeszcze jest? Proszę bardzo.
Obgaduje pani koleżanki.
Ta.
Przekleja metki w sklepach, żeby kupić taniej.
To nawet w Pepco, kuźwa. <laughs>
O, i 12 razy zdradziła pani męża.
12? To chyba jeden weekend w Kielcach.
O.
Koledzy biją brawo.
Też bym był. <laughs> A pan, proszę pana.
Co ja? Ja nic na pewno, ja nic.
O, ja słucham, no.
A pan kradnie papier toaletowy z roboty. Z kina, z urzędów, z publicznych toalet. I 6 razy próbował pan zdradzić żonę, ale alkohol ugasił pożar konara.
Czekaj. Nie przypominam sobie żadnej z tych sytuacji z papierem.
No. No przepraszam chwilę i za takie grzechy my będziemy w tym samym piekle co Hitler?
Cicho ty.
Co?
Niemiecki socjal.
Mirek, ale ja nie chcę z Hitlerem.
Ojcho. No ja też nie chcę, a tyle lat po ślubie daję radę, no. Fajnie, że wąsa zgoliłaś.
Nadal uważam, że za takie grzechy to myśmy nie powinni wylądować w piekle.
Proszę pani, to nie ja ustalam ten system, tak?
W sumie ma rację. No kto?
Trzeba się było wyspowiadać.
No to możemy teraz.
Aha, właśnie.
Teraz to nic nie da, ale można. Biskupów ci u nas dostatek.
<laughs> O jest. Baśka, <laughs> znaczy partycja.
Co?
Tam z tymi firankami to tam nie idź, bo wyglądasz jak ministrant, wiesz. Jeszcze Sekielscy o tobie film nakręcą, ty. A nie, za stara jesteś trochę.
Proszę państwa, ja tutaj mam wyraźnie napisane, tak?
Co? Słucham.
Bartek i Basia Strzyżewscy, Kocioł 723, plus przypalanie papierosem, plus największe hity Zenka Martyniuka w wykonaniu Sławomira.
Co to? Jakie piekło! Toż to piąteczek w jacuzzi. <laughs> Polewamy się z szatanem na szopipi. <laughs>
Mirek, ty idioto!
O, partycja, co cię wzięło na grę wstępną, ty? Ty kretynko moja! Chodź się popysiamy! <laughs>
Przestań, no przecież my nie jesteśmy Basia i Bartek, tak? Tylko Mirosław i Patrycja.
Faktycznie. Partycja, bo mi życie spartoliłaś, ty.
To co państwo nie jesteście strzyżewscy?
A gdzie takie głupie nazwisko jak my?
Proszę pana, my jesteśmy Mirosław i Patrycja Swąd.
O. No. Nazywam się Swąd, nie jestem stąd, ty.
Tak.
Reklamacja, Rogasiu z Doliny Roztoczy.
Mirek, zostaw rogi, no.
Co?
Masz swoje.
No. Przepraszam bardzo, ale państwo mieliście wypadek koło Torunia, a tam nie wiadomo, kto rządzi, czy anioł, czy diabeł.
No.
No to tak przydzielamy duszę na chybił trafił.
No, powiem panu ryzykownie.
Widzę, że pan rozumie.
Nie, ja nie rozumiem.
Słuchaj, słuchaj, gościu.
Co? O.
Ty, skoro my już nie żyjemy, ty, to my chcemy do nieba, tak? My nie chcemy być w piekle.
Właśnie. Jak nam się nie należy, to my do nieba z powrotem.
Ale
Już.
Tak.
tak się nie da.
Co się nie da?
Tak się nie da, bo ktoś, a konkretnie ja, musiałby za to odpowiadać. A wolałby nie, bo wolałbym nie, bo tato szatan bywa bardzo srogi.
No to co?
Ale w niebie strasznie nudno.
Ta?
Cały czas na kolanach śpiewają te pieśni, a my tutaj zrobimy tak, że kary dla kogoś zamienimy na atrakcję dla was.
No, że co?
Na przykład jak do piekła trafi jakaś atrakcyjna kobieta, to karą dla niej będzie seks z panem.
No. To jest oburzające! Ja w to wchodzę, ale oburzony będę. Ojej, jak, ojeju!
O.
Jak tak można, ola Boga!
Przepraszam, przepraszam bardzo. A jak do piekła trafi jakiś przystojny mężczyzna?
To będzie cud.
<laughs>
To jakie będą dla mnie atrakcje?
No nie wiem, mamy na przykład, nie wiem, smołę.
O, widzisz, będziesz dachy naprawiać.
Mirek, ty debilu, ty!
O, i papę drzesz, wszystko się zgadza. <laughs>
Jakieś atrakcje mi znajdź.
No nie wiem, może widły.
No, widzisz, pasują do takiego wieśniaka. <laughs>
Ja poproszę, widły, poproszę.
Po co ci te widły?
A zobaczysz, gnoju.
Dobra, dobra, tylko mi nie przeszkadza, jak będę karał jakąś piękną panią oburzony.
Oj, ojeju, jeju, biedna pani.
Co?
Będzie cierpiała raz w miesiącu przez 3 minuty.
Tylko dla ciebie jestem taki miłosierny. Nie wiem, Patrycja, Partycja, o co chodzi, ale ty masz coś takiego w twarzy, że się po prostu się przykro robi, wiesz? Ty masz coś takiego w twarzy, że nie tylko serduszko mi mięknie. No. Czy ty byś mogła być logo Caritasu normalnie.
No widzę, że się państwo u nas nieźle zagnieżdżają.
O, jak każdy pasożyt, nie?
Ty lepiej nas przenieś do nieba, bo jak nie, to ci rogi z dupy powyrywa.
Właśnie, no. No.
A może po prostu chciałaby się pani z kimś spotkać, na przykład z kimś eleganckim, jakimś celebrytą?
A z kim? No pewnie, proszę pana, ja uwielbiam celebrytów.
Mhm.
Ja to przeczytałam całego pudelka.
No, się biedny pies boi na podwórko wyjść.
No. A z kim chciałaby się pani tak najbardziej spotkać?
Nie, co najbardziej to ja bym chciała z tą Marilyn Monroe, bo my mamy podobną urodę.
To ci się pomyliło z Marilyn Manson. <laughs> Nie, on ma ładniejszy makijaż niż ty. A ja to...
To ty się powinieneś spotkać z Quasimodo.
No, po co mi drugi? <laughs> Masz dzwonnicę, to się baw. Słuchaj, ja to bym się chciał spotkać z kimś na moim poziomie intelektualnym, nie? Więc niech to albo prezydent Kielc, albo...
W przyszłym roku nas nie będzie.
No, a być w Kielcach i nie dostać w ryj, to się nie liczy. O, no. <laughs> Słuchaj tego.
No.
Kocham Radom.
Ja cię bronić nie będę.
<laughs> Tak.
Witamy w piekle. <laughs>
Ani słowa o winiary. Dobra, słuchaj. <laughs> Ja bym se chciał ten spotkać z kimś na moim poziomie intelektualnym, niech to będzie ten Alfred Einstein.
Albert.
Może przyjść z bratem.
Pan to słyszy? Mój mąż chce się spotkać z kimś na swoim poziomie intelektualnym.
No.
Dajcie cegłę.
O. O. Dajcie cegłę, będę się budował, bo deskę już mam. <laughs> Kurwa. Mi drzazga weszła. Dobrze, że w sęk nie trafiłem.
No, sęk w tym, że my nie chcemy być w piekle, a jak nie umiesz tego ogarnąć, to dzwoń do najwyższego, my sobie to ogarniemy.
No. Właśnie. Już.
O, jak do najwyższego?
Normalnie.
Dzwonisz do najwyższego, już dalej. Wal do sznura, neonówka może, to my też, już.
Tak. Co?
Co jest?
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Do najwyższego, już, o. Zawsze chciałaś faceta z frędzlem na wierzchu, proszę bardzo.
Ale nie z żółtym.
Nie bądź rasistką, no. No, dzwonisz. Pik, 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 pik. Ty patrz, on ma więcej sutków niż świnia. Ty. <laughs>
Ciekawe, czy mleko daje.
Halo, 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 najwyższy? Nie, nie fotowoltaika.
Dzień dobry.
Najwyższy, bo my tutaj mamy rodzinę z fondów. Zaszła pomyłka, no i tak po prostu oni no, powinni trafić do nieba. No ale co im pan na to powie?
Wy w tej chwili w imię własnych interesów, małych, brudnych interesów, rozwalacie Polskę. Jesteście przestępcami. Jesteście przestępcami.
To był Bóg?
Tak.
Zostajemy tutaj!